Siemano, witam wszystkich z tej strony Disco i to jest... To jest The Outlast straszny w chuj. To jest godzinny odcinek taki piękny, w którym ja będę się bał. Bierzemy New Game. No, nie no, do, dobra, patrzcie, ja będę na hardcora. Dobra, już nie mogę zmienić. Gramy na normalu. Ten, ten dodatek wam przejdę na hardzie albo sobie wyżej. Nie, ja się boję tej gry, kurwa, ona jest ogólnie taka...
Department of Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns were to blame for livestock encourage ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo.
<laughs> Jadę sobie polem, czy jadę do psychiatryka, w którym nawet zasięgu nie ma, sialala.
And if you're out late tonight, you may see some roving helicopters and Teams, the Arapaho Park Services will be spraying for an infestation
Nie mam spolszczenia, sialala la la la, bo wypierdala mi Outlasta, sialala la la la. A tu, tu, tu was, tu was, mogę? Dobra. E, tu ja na, was na, za pół sekundy się widzimy. Dobra, jesteśmy z powrotem.
of disease.
Chyba już będziemy mieli napisy.
Suggesting all pets and children indoors between the hours.
Dobra, dojechaliśmy do psychiatryka. I tu znowu was na sekundę przepraszam. Dobra, jesteśmy z powrotem. Nie wierzę. No, pa, patrz, tu, tu, tu będzie kamera. Czy tu? Nie. Tu kamera. No, tu jest kamera, tu jest kamera. Tutaj się spoglądamy, bierzemy najpierw kamerę. Nie, najpierw bierzemy teczkę. E, jak chcecie zaczytać, to pójdźcie sobie i czytajcie. Ja się boję tego czytać. O kurwa, myślałem, że coś tam wyskoczyło. Bierzemy baterię. Przykładamy, bierzemy kamerkę. Tutaj bateria i nagrywamy. Tu, tutaj sekundy pierwsze naszej gry. Można przybliżyć, oddalić, można sobie światełko zaświecić, jak tego nikt nie widzi. Taki tryb noktowizorowy, nie wiem dlaczego. Mm, nie mam żadnych podpowiedzi po polsku. Tutaj znowu was na sekundę przeproszę i zobaczcie, czy mogę te napisy zrobić.
Masz.
O, są! Dobra, myślałem, że tego nie ma. Dobra, ogarniałem mniej więcej grę, jest po polsku, jest dobrze. Zapisywanie. Nie, no ja... Ja taki chojrak jestem, ale nie w tej grze. No ja za... przepraszam. Jesteśmy. Hyc. Patrzcie, jaki jumper. Złapał się zanim doleciał.
O, tu widzicie, się fajna muzyczka nam włączyła. Światło się zgasiło, tryb nocny, please. Dobra, otwieramy te drzwi. Myślałem, że coś tam stało. I to taki kanibal z The Foresta. W chuj. To, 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 to był ten. Yy, tik nerwowy. Mamy tu coś? Mamy teczkę. Nie, mamy baterię. Teczkę z innym pomieszczeniu. Tam się ktoś zamknął. To my sobie skoczymy tu. Nie, nie wytrzymam psychicznie godzinnego odcinka, kurwa, nie ma bicia. Zmieni się ktoś ze mną zaraz. Tomek, zaraz ty pograsz. Nie straszne. Nie, ja, ja już się kurwa słabo czuję. Siema, ziomuś.
They killed us.
Nie mam podpisów. Ja to przepraszam na chwilę. Dobra, nie będzie spolszczenia na wingu, to idziemy po prostu sobie dalej. Spierdalaj, nie będę biegł. W sumie twój pomysł. <laughs> Spierdalaj! To chyba już mam po strasznym momencie.
And who are you then?
Ja pierdolę!
I... I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have come.
To ja sobie jeszcze paluszka, póki ja nie pierdolę od rzeczy. Tu gdzieś powinny być takie fajne... O, tu.
Tu mamy jakiegoś kolegę na wózku fajnego. Siema ziomuś. Zbijemy w piątkę? Nie, to nie. Cześć kolego, co oglądasz? Pojebało cię?
Idziesz na dwór?
No chyba tak, dobra. Twoich kolegów też? Mm. Mm. Zrobimy sobie tu misję i ja po prostu... Ty kurwo, zabiję cię! Wypierdalaj, szmato brzydka.
Idziesz na dwór?
Nie psuj mi odcinka, kurwo. Hokus pokus, morda dzika. Upaliłem dzisiaj dzika. I to jest ciąg dalszy po półsekundowej przerwie gry Outlast. Y?
No półsekundowej.
Dobra.
Mm.
No półsekundowa przerwa była.
O kurwa, to ja się wjebałem.
A!
Ja pierdolę.
Bij go, kurwa, ko kopnij, zajeb mu, kurwa.
Ja pierdolę.
Dobrze, żyjemy.
Popatrz, jak on się czołga.
Żyjemy. Żyjemy w chuj. Pomieszczenie ochrony, ja pamiętam, to było tam.
Jest. Drzewo tylu sobie. Jakie to słowo.
Ej, ja nie mogę, ja nie mogę z tą grą. <laughs> Czegoś się bać. Ale zamknij drzwi. Co tak trzaskasz, śmieciu, kurwa? Jeszcze gruby przyjdzie. Dobra. Ha haker Bonzo. Kopiujemy pliczki i spierdolamy z psychiatryka.
Weź się poduszkę.
Pierdolona muzyka. Tu.
Wynosił się bawi i mamę ratował.
O luj. Ja, ja się schowałem do szafy, ja odpocząć muszę psychicznie. Schowaj się w szafie, nie podejmuj. O. O luj.
Spider-Man, jak jego mama się była. Napełniał to.
Boże.
Nie, nie mogę nagrywać tej gry, bo ja się z niej śmieję. No gruby kumplu, idź sobie.
Był słup dzisiaj w szkole? Pewnie nie miał w czym przyjść.
Gruby, wypierdalaj. Gruby na bramkę.
Pewnie nie miał w czym przyjść.
Dobra, poszedł sobie.
O Boże. No tylko znowu.
Kurwa, ale to jest straszne, nie. Przerwam nagrywanie, nie, ja nie daję rady.
Galaktyce.
Dobra, jesteśmy z powrotem i...
Po krótkiej drzemce.
<laughs> Kurwa, spierdalaj. Ja nie chcę tam iść. Jak ja mam w ogóle cel misji? Opcje, nie. B, V, I, O, C, X, C, Z, V, M, N, N. O.
Wielki skurwysyn.
Wielki skurwysyn. Ten wielki skurwysyn mnie prześladuje. Znalazłem dokument leczenia niejakiego Charlesa Walkera, byłego żołnierza, który był kilka razy w Afganistanie. Ten horror, który się tu rozgrywa, to jego wina, ale nie tylko jego. A ja bym chciał wiedzieć, co... Zarejestruj generator, który jest w piwnicy. To jest piwnica. To jest jasno? Tu mnie kurwa zaraz coś przestraszy. Coś tu mamy?
Ale się kurwa wychyliłeś.
No!
Mm.
To jego ręka, dobra.
Dziw się gdzieś siady.
O Boże, to się rozpierdala. Wspomniał sobie o lewatywie.
Ha! Nie, ja, ja, to jest godzinny challenge, więc ja, ja, ja będę nagrywał to siedem i pół. Wracamy za chwilę. Dobra, jesteśmy z powrotem.
Pewnie wiertło do dupy.
Ja chcę, żeby to był generator.
I ten pies podłącza. Podłącza ten pies i się bawi.
Uruchom dwie pompy. Ja pierdolę. Nie, ja nie chcę tam iść.
Bateria ci pada.
E, e bateria w smartfonie ci pada.
Lustrzance.
Dobra, miło. Nie, kurwa, za każdym razem ja przeżywam zawał, kurwa, kiedy on dotyka klamki. Co ty, kurwa, robisz? Ja pierdolę, ty jesteś...
Wyjebał światło.
Gruby!
Mm.
Nie, tak to mnie zaskoczysz na pewno. Weź tą kamerę. Nie śmiejcie się, koledzy.
Pobiegnie. Cieszę.
O kurwa.
Normalnie. Bob po ciebie przyszedł.
Ej, chłop.
Stand up.
Czym się wychodzi?
Żyje się raz, sia la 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 la, niczego się nie trzeba.
Przepraszam, co? Zawał.
Dobra, jesteśmy po moim zawale. Ledwo co z tego wyszłem, już po karetkę dzwonili, zaraz będą, będzie trzeba powiedzieć sanitariuszom, że ja jednak żyję, bądź, bądź będzie trzeba mnie reanimować. Aaaa! Otwórz drzwi, otwórz drzwi, otwórz drzwi, spierdalaj, spierdalaj, spierdalaj. Aaaa!
No.
Umarłem. Ja już umarłem.
Jeszcze żyje.
Nie. Nie wierzę. Gdzie kurwa jest? Nie! Nie, nie chcę! Pierdolę challenge. Nie, to na górę, tam to trzeba ciągle. A, dobrze, już wiem gdzie. Dlaczego się drzesz do mnie? Kurwa. Nie, wystarczy, kurwa, boję się ciebie, śmieciu.
Bruda się Kacper. Kacperek bruda się.
Mam się tu gdzieś schować? W szafie. Do szafy, do szafy, do szafy.
Zamknięta.
Ja pierdolę. Moje serce, ja pierdolę, ja tu zginę. Ja zginę przed moją postacią, bo jak, on, jak ja zginę, to się nie będę ją ruszać i ona też zginie. Wol.
Nie sap tak! Kurwa!
Pobił się.
Niewystarczająco się boję, kurwo. Jeszcze będziesz mi sapać? Wyszedł. Ale ja jeszcze poczekam tak bezpieczne pięć minut. O, bo wrócił. Dobra, jak już mnie znajdzie, to jest takie światło, że... E, Arrivederci Roma. Napije się soczku. Takie kontrolne, wiecie, bo ja, ja jednak chcę kontrolować swoje serce i nie chcę, żeby za szybko stanęło, bo widzieliście w poprzedniej scenie, kiedy mnie złapał, co, co mnie się działo i ja tego nie przewidziałem. I, i jeszcze posiedzimy sobie tu chwilę, bo to jest, to jest bezpiecznie. On, on czekam aż... Nie wierzę! Gruby chyba idzie. Wolulu. Mały, mały zawalik, mały zawalik. Gramy, gramy w tą grę.
Zawali.
W sensie babci.
Nie, jeszcze raz się przestraszy i nagrywamy.
Kurwa nie.
Trudno do
To pakuje swojego małego i go potem zawiązuje, żeby nikt go nie spotkał.
A!
Ja się i tak tu wiąże na bara przyciska.
Pierdalaj, pierdalaj, spierdalaj, jestem dziewicą analną.
Kucyka se wiąże. A potem to robi. No potem
Skacz, skacz, kurwa, skacz.
i wali. Potem przekręca na to
Nie, ja już umarłem, kurwa, nie, nie.
i mu sperma na oczy.
Nie!
Wielką
Oczy. Wiedziałem.
Co to jest?
O Boże święty.
Nie, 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 nie.
O nie, nie.
Nie, nie boję się. Nie, nie boję się. Nie wiem, gdzie idę. Nie wiem, gdzie idę. Ja chcę ukryć się. Ja chcę ukryć się. Ale nie mam gdzie. Ale nie mam gdzie. Bo kiedy śpiewasz? O! O, poleżymy sobie z kolegami. Proszę, kurwa. Nie.
Ja pierdolę, nie umieram! Nie. Dobra, wyjdźmy. Czekaj, jak się tu... Mam dość tej gry, kurwa. Dobra, uznajmy, że to odcinek taki starczy. Wystarczająco dużo razy zosta- Jeszcze raz, kurwa, do mnie podejdzie i ja kończę ten odcinek. Zmień baterię. Nie. Tak. Tak, przeładowanie pistoletu. Hehe. O, tu wygodna szatka. Ja chętnie skorzystam. Ja pierdolę, umrę. Umrę w chuj. Ja żem coś włączył. I on zaraz tu przyjdzie. Nie, dobra. To koniec na dzisiaj, bo ja nie, nie wytrzymuję psychicznie. Trzymajcie się wszyscy. Siemano, dwadzieścia pięć łapek, następny odcinek. Siema.